10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wszyscy teraz niech zostawią suba. Wszyscy, co dali suba z powrotem. Ci, którzy jeszcze nie subskrybują, mogą zostawić. No w sumie nie wiem, czy nie przesadziłem. 1700 subów to by musiało być. Już zrobiliście? Na 100%? No nie wiem, czy... Chciałbym jeszcze chwilę poczekać przed odświeżeniem, bo wydaje mi się, że ten... Że aż, no kurde, 1600 subów by było. 1600 subów tego. W minutę. Odświeżać? Pog. GZ. O kurde. Nie no, nie mam pytań. Czekajcie. Nie no, nie płaczę, co ty. Nie wiem. To jest naprawdę?
Dziękuję. Dziękuję. No way. I daliście radę w 3000 subskrypcji przebić w ciągu minuty. Co my ludzie stworzyliśmy? No takiego zgrania to ja szczerze nie widziałem akurat. Ja, wiecie ludzie, ja wam zaufałem. Aż dobiliście do 98 200 subów. Ja mówię, dobra, damy radę. Nie mam pytań, ludzie. Ja wam zaufałem tak samo, jak wy mi zaufaliście. Dobra, bo dobra, wait. Okej. Wszystko git. Szampana nie mam, szampana nie mam, żadnego pikol, mówię. Spontaniczny stream ze spontaniczną, prawdziwą reakcją. No nie powiem. Dobra, już jest lepiej. Nie, no nie chciałem płakać, ale nie wiem, aż powalone szczerze? No nie wiem. Dzięki Tomasz, szczerze, no nie, no nie spodziewałem się ten. Nie spodziewałem się, że tak to, nie wiem, tak mi serce. Nie, myślałem, że coś mi się stanie przez chwilę. No to tymi 100 tysiącami jakoś super długo się nie nacieszyłem, bo już jest 101. <laughs> Nie mam pytań. No to już po 100 tysiącach. <laughs> Się nie nacieszyłem <laughs> zbyt długo. Nie, naprawdę, w sensie, no mówię. Nie no, dziękuję wam wszystkim. No mówię, chciałem, żeby to było naturalne, nie przygotowywałem się do tego specjalnie. Piszecie zasłużone, bardzo wam dziękuję też za to.
I to nie jest tak, że wiecie, teraz w ciągu ostatnich 20 dni, o 8 dni przyszło was faktycznie bardzo dużo, ale ja ten kanał naprawdę regularnie, tak, posiadam ten kanał ponad 5 lat, a regularnie, tak faktycznie regularnie prowadzę go od ponad 4. Możecie to zobaczyć po filmach nawet. Dać od najstarszego i tam faktycznie są od 4 lat regularne filmy. Przeszedłem przez, tak naprawdę, aktualnie przeszedłem przez wszystkie możliwe community Minecrafta. Chyba. W sensie, jeżeli chodzi o Polskę. Aż nie tylko Polskę w sumie, za granicą tak samo. Przeszedłem przez serwery hardcore, przez Skywarsy, Survival Games, The Walls, Easy HC, wszystkie serwery Wojen Gildii, Medium HC i tak dalej. Practice, Pod PvP, Build HC i wszystkie możliwe serwery zagraniczne. Lunar, MineHQ, wszystkie practice'y zagraniczne. Survivale, Kwadratowa Masakra, Minecraft na modach różnorakich, UHC oczywiście, wersja 1.15, wersja 1.8, wersja 1.7. No w Minecrafcie jestem... No gram w Minecraft od 10-11 lat, a tą premkę posiadam wtedy, kiedy wyszedł Minecraft, czyli 9 lat temu. Znaczy no tam 8,5 w sumie, bo w grudniu wyszedł, czy tam w listopadzie, coś takiego. W grudniu kupiłem premkę. Nie płacz, no nie płaczę. Ale no mówię, no mocne, nie powiem, serio, no dużo, dużo, dużo to dla mnie znaczy. No nie wiem aż co powiedzieć, nie wiem aż co powiedzieć, bez kitu. Nie wiem, co Graf napisałeś, więc, ale widzę, że jesteś, bo ludzie piszą. Więc napisz jeszcze raz, co napisałeś, bo już nie znajdę nawet tego na czacie. I co do tego, co piszecie, zasłużono, zapracowane, no jeżeli chodzi o zapracowane, to no dużo, dużo spędziłem czasu i starań. Się nie poddawałem, tylko leciałem nawet jak nie było tak super kolorowe, jak na przykład teraz jest.
Mam 100 tysięcy subskrypcji. No wiecie, to jest marzenie tak naprawdę każdego youtubera. Pierwsze marzenie, ale wiecie, o co chodzi. No 100 tysięcy, niby wiecie, to tylko cyfra, nie? To co z tego, czy 99 tysięcy, czy 100 tysięcy, czy 101. Ale jednak. No dużo, dużo w ogóle chociażby możliwości też daje te 100 tysięcy subskrypcji, ale ogólnie jednak no jest to taka chociażby nagroda się pierwszą dostaje, jakby to jest taki próg faktycznie, który też w ogóle przede wszystkim uznajecie. Można powiedzieć, że 100 tysięcy uznajecie, że jesteś youtuberem w sumie. Że teraz faktycznie no, że takie potwierdzenie, że jesteś youtuberem. Oczywiście, jeżeli masz tam aktywny kanał i te 100 tysięcy, wiadomo, o co chodzi, ale wiecie, o co mi chodzi, nie? To co ludzie, 200 tysięcy teraz? <laughs> Nie no, próbuję być śmieszny teraz, ale serio, no nie wiem, w sensie, no nie wiem.